Bardzo serdecznie, z tej strony Janek PlayGaming. A to jest no, informacje, co się stało na tym serwerze De facto. Chcieliśmy w tym serwerze grać. Chciałem dzisiaj nagrać ten filmik, ale dzisiaj napadli na nas i nie mamy teraz, tylko ja mam z naszej drużyny tylko diaksyku. Więc to gildia I, to chyba I była. Ona nas zaklejmowała, a tu jest normalnie skandal. Oni nas napadli, oni mieli diaks Prota 4, ja jeden dednego, dedłem jednego jakiś nick, miałem nick, miałem dwa niki na tym serwie i na jednym dedłem gościa, ale straciłem EQ i mam teraz na jednym niku minus 6 powera. O. Widzicie? Ja teraz plus 1. Jest, dobra, musimy, ja się z wami żegnam. Czekajcie do następnego odcinka i czekajcie, cześć.